Wyobraź sobie kraj, w którym jeśli wiesz za dużo, znikasz. Jeśli mówisz za głośno, milkniesz na zawsze. Jeśli zdradzisz lojalność wobec jednej osoby, to podpisujesz na siebie wyrok. W tym materiale nie będzie teorii spiskowych. Będą nazwiska, daty, cytaty i fakty o ludziach, którzy rzucili wyzwanie Władimirowi Putinowi i już nigdy nie wrócili do domu. Witam wszystkich na kanale opartym na prawdziwych wydarzeniach. Dziś opowiem Wam o ofiarach reżimu Kremla i samego Władimira Putina. Zobaczycie, jak kreatywnie eliminowano ludzi niewygodnych dla władzy, dziennikarzy, polityków, biznesmenów. I odpowiemy sobie na pytanie, czy kiedykolwiek ktoś za te zbrodnie został ukarany. Zaczniemy od osoby, która nie była pierwszą ofiarą reżimu Putina, ale była pierwszym głośnym ostrzeżeniem dla Zachodu. To nie jest zwykła historia o zamachu politycznym. To opowieść o byłym oficerze rosyjskich służb, który uciekł do Wielkiej Brytanii, by ostrzec świat przed zbrodniami Władimira Putina i zapłacił za to życiem. Aleksander Litwinienko był podpułkownikiem FSB, Rosyjskiej Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Przez lata pracował w kontrwywiadzie, a także w Wydziale Walki z Korupcją. W 1998 roku w bezprecedensowym akcie odwagi Litwinienko wraz z grupą kolegów z FSB publicznie oskarżył swoich przełożonych o wydanie rozkazu zabójstwa rosyjskiego oligarchy Borysa Bieriezowskiego, o którym opowiem trochę później. Został natychmiast zwolniony, kilka razy aresztowany, aż w końcu uciekł z rodziną do Londynu, gdzie uzyskał azyl polityczny. W Wielkiej Brytanii Litwinienko rozpoczął intensywną działalność publiczną. Pisał książki, udzielał wywiadów, współpracował z dziennikarzami i służbami specjalnymi. Putin nie jest politykiem. On jest produktem służb specjalnych, które nie znają prawa, nie mają moralności i działają wyłącznie przez szantaż, przemoc i prowokacje. Litwinienko oskarżał Putina o zorganizowanie serii zamachów bombowych na bloki mieszkalne w Rosji w 1999 roku, by stworzyć pretekst do II wojny czeczeńskiej, powiązania z rosyjską mafią, systemową korupcję w FSB i Kremlu, otrucie dziennikarki Anny Politkowskiej, o której też porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Jednym z najbardziej zaskakujących zarzutów Aleksandra Litwinienki wobec Władimira Putina było to, że rosyjski przywódca miał w przeszłości zachowania, które wzbudzały podejrzenia o skłonności Putina do pedofilii. Jedno z takich zdarzeń miało miejsce w 2006 roku na Placu Czerwonym w Moskwie i zostało zarejestrowane przez kamery telewizyjne. Putin podszedł do przypadkowego pięcioletniego chłopca, uniósł mu koszulkę i pocałował go w brzuch. Scena ta bardzo szybko trafiła do mediów na całym świecie i wzbudziła szerokie kontrowersje, zwłaszcza na Zachodzie. Kiedy dziennikarze zapytali go później, dlaczego to zrobił, odpowiedział: zachciało mi się go pocałować jak myszkę. Był taki słodki, taki bezbronny, taki pulchny. Po prostu podszedłem i pocałowałem go w brzuszek. Nie wiem, dlaczego zrobiłem to właśnie tak. Ta wypowiedź, zamiast wyjaśnić sytuację, tylko ją pogłębiła. W mediach pojawiły się komentarze, że takie zachowanie nie przystoi osobie na najwyższym stanowisku państwowym.
Dla Litwinienki to był jeden z wielu przykładów, że rosyjskie służby bezpieczeństwa posiadają kompromitujące materiały, które pozwalają im mieć pełną kontrolę nad najważniejszymi osobami w państwie. Według niego to właśnie z tego powodu Putin nigdy nie był naprawdę niezależnym liderem, lecz człowiekiem systemu, który go stworzył i który może go równie łatwo zniszczyć. W FSB są nagrania, które mogą zniszczyć Putina. Pokazują go w sytuacjach, których żaden człowiek nie byłby w stanie wyjaśnić. Dlatego służby mają nad nim pełną kontrolę. On nie rządzi, on jest rządzony. 1 listopada 2006 roku Litwinienko spotkał się z dwoma Rosjanami w hotelu Millennium w Londynie. To byli Andriej Ługowoj i Dmitrij Kowtun, byli agenci rosyjskich służb. Po kilku godzinach Litwinienko zaczął odczuwać gwałtowne objawy zatrucia. Wymioty, bóle, utrata włosów. Diagnoza była szokująca. Zatrucie radioaktywnym polonem 210, jednym z najrzadszych i najtrudniejszych do zdobycia izotopów. Wystarczy milionowe części grama, by zabić człowieka. Jeśli mnie otruł Putin, to nie dlatego, że się mnie bał. On chciał dać sygnał wszystkim. Nikt nie jest bezpieczny. Ani w Moskwie, ani w Londynie. To nie był zamach, to była demonstracja. Litwinienko zmarł 23 listopada. Zdążył jednak przekazać ostatnie słowa ze szpitala. Panie Putin, niech pan wie, że mimo wszystkiego nie zdołał pan uciszyć mojego głosu. On teraz będzie głośniejszy niż kiedykolwiek. Brytyjskie śledztwo trwało 10 lat. W 2016 roku niezależna komisja śledcza stwierdziła, że Litwinienko został otruty przez Ługowoja i Kowtuna. Obaj działali z ramienia rosyjskich służb specjalnych FSB i że zabójstwo było z dużym prawdopodobieństwem zatwierdzone przez Nikołaja Patruszewa oraz samego prezydenta Putina. Rosja odmówiła ekstradycji zabójców. Ługowoj został posłem rosyjskiej Dumy. Litwinienko był jednym z pierwszych, który publicznie powiedział, że Putin nie zatrzyma się przed niczym, nawet przed użyciem materiału nuklearnego na ulicach Londynu, i że zabójstwa, prowokacje, szantaż i wojny to jego naturalne narzędzia władzy. Boris Bieriezowski, jeden z najpotężniejszych oligarchów Rosji lat 90., przyjaciel rodziny Jelcyna, człowiek, który miał wszystko i ten, który stworzył Putina. W 1999 roku, gdy Rosja pogrążała się w chaosie, Bieriezowski był jednym z głównych architektów planu wprowadzić lojalnego, niewidocznego oficera KGB na Kreml. Władimir Putin miał być cichy, przewidywalny, zależny, ale bardzo szybko stało się jasne, że Putin nie zamierza być niczyim pionkiem.
Popełniłem ogromny błąd. Myślałem, że Putin będzie kontynuował demokratyczną ścieżkę Jelcyna, ale on postanowił odbudować imperium i kontrolę służb specjalnych. Mówił Bieriezowski w 2005 roku w wywiadzie dla The Guardian. Gdy Putin objął władzę, rozpoczął czystki. Bieriezowski uciekł do Wielkiej Brytanii. Z Londynu finansował rosyjską opozycję, krytykował Kreml, oskarżał Putina o morderstwa polityczne, manipulacje sądami i likwidację wolności słowa. Dla mnie stało się oczywiste, że Rosja przestała być państwem prawa. Putin zbudował system, który zabija opozycję, kontroluje sądy i media. Mówił w 2012 roku podczas wystąpienia w Londynie. Putin był wściekły. Dla niego zdrada jest czymś gorszym niż otwarta wrogość. A Bieriezowski był zdrajcą doskonałym. Znał sekrety władzy, znał tajemnice otoczenia Jelcyna, znał początki reżimu. Putin nie wybacza, zwłaszcza nie wybacza tym, którzy go stworzyli i odwrócili się od niego. Dla niego zdrajca to śmiertelny wróg, mówił Bieriezowski w 2006 roku. 23 marca 2013 roku. Dom w Ascot pod Londynem. Ciało Bieriezowskiego znalezione w łazience. Drzwi zamknięte od środka. Oficjalna wersja: samobójstwo przez powieszenie. Ale nie było złamań typowych dla powieszenia, brak listu pożegnalnego, żadnych jednoznacznych dowodów. Tego samego dnia miał lecieć do Niemiec na terapię. Brytyjski patolog Peter Gill nie wykluczył udziału osób trzecich. Kilka miesięcy wcześniej Putin twierdził, że otrzymał od Bieriezowskiego list z przeprosinami i prośbą o możliwość powrotu do Rosji. Ale jego przyjaciele mówili, to mistyfikacja. Bieriezowski nigdy by tego nie zrobił. Czy się załamał? Czy go zmuszono? A może usunięto dyskretnie, jak tylu innych wrogów Kremla? Jego śmierć pozostaje tajemnicą, ale w Rosji istnieje niepisane prawo. Putin nie zapomina, a zdrady nie wybacza nigdy. 7 października 2006 roku, w dniu urodzin Władimira Putina, w Moskwie zostaje zastrzelona Anna Politkowska, jedna z ostatnich niezależnych dziennikarek w Rosji. Ginie od 5 strzałów w klatkę piersiową i głowę w swoim własnym bloku mieszkalnym. Na miejscu zostaje porzucona broń, jakby sprawca chciał wysłać jasny sygnał, to była egzekucja. Anna była nie tylko dziennikarką, ale sumieniem współczesnej Rosji. Przez lata dokumentowała zbrodnie rosyjskiej armii w Czeczenii, pisała o porwaniach, torturach i egzekucjach, za które nikt nie ponosił odpowiedzialności. Jej teksty trafiały nie tylko do gazet w Rosji, ale także do redakcji w Paryżu, Nowym Jorku i Londynie. Była głosem tych, których nikt nie chciał słuchać. Powiedziała kiedyś: Putin to produkt służb specjalnych, który odziedziczył państwo i zamienił je w prywatną korporację. On nie rządzi Rosją, on ją kontroluje i każdy, kto staje mu na drodze, zostaje zniszczony.
W momencie swojej śmierci pracowała nad nowym artykułem, materiałem o torturach w Czeczenii, które miały być bezpośrednio zlecane przez Ramzana Kadyrowa, wiernego człowieka Kremla. To nie była pierwsza próba jej uciszenia. W 2004 roku, lecąc do Biesłanu jako mediator, została prawdopodobnie otruta na pokładzie samolotu. Władze nie przeprowadziły żadnego poważnego śledztwa w tej sprawie. W 2008 roku zatrzymano kilku mężczyzn, głównie Czeczenów, którym zarzucono udział w zabójstwie. Pięciu z nich usłyszało wyroki, ale nikt nigdy nie odpowiedział za zlecenie tej zbrodni. Ani Putin, ani Kadyrow, ani nikt z kręgu władzy nie został przesłuchany. Wszystko wskazuje na to, że sprawcy wykonali tylko polecenie. Pytanie, czyje? Zabójstwo w dzień urodzin Putina było prawdopodobnie symbolem, pokazem siły. Anna była dla Kremla problemem, dziennikarką, której bali się generałowie, o której raportach mówiono na Zachodzie i która otwarcie mówiła, Czeczenia stała się poligonem terroru. Kadyrowcy mogą bezkarnie porywać, torturować i zabijać, bo mają na to ciche przyzwolenie z Kremla. W Rosji powiedzieć prawdę znaczy podpisać na siebie wyrok, ale jeśli się nie mówi, to kłamstwo zwycięża. Milczenie to zgoda. Ja się nie zgadzam. Jej śmierć miała być przestrogą, ale stała się oskarżeniem przeciwko systemowi, w którym życie człowieka znaczy mniej niż milczenie, i przeciwko tym, którzy, mając władzę, decydują, kto może mówić prawdę, a kto już nie. Boris Niemcow był jednym z najbardziej znanych i wpływowych rosyjskich polityków opozycji. Był nie tylko bliskim współpracownikiem Borysa Jelcyna, ale i realną alternatywą dla Władimira Putina. Jeszcze na przełomie lat 90. to właśnie Niemcow był jednym z kandydatów na następcę Jelcyna. Jego poparcie w społeczeństwie rosło. Wielu Rosjan widziało w nim nadzieję na demokratyczną Rosję, wolną od korupcji i represji. Niemcow otwarcie krytykował władzę Putina, podkreślając, że Putin zbudował państwo autorytarne, gdzie rządzi strach, armia, telewizja i FSB. Jako lider ruchu opozycyjnego Solidarność, Niemcow był jednym z najważniejszych głosów sprzeciwu wobec narastającego autorytaryzmu. Niemcow nie bał się mówić o trudnych tematach. Krytykował politykę Kremla wobec Ukrainy i konflikt w Donbasie. Ukraina to symbol walki o wolność i godność. Kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, stało się jasne, że to nasza wspólna tragedia. O Polsce mówił jako o przykładzie demokracji i wolności. Polska przeszła przez ciężkie próby, ale stała się wolnym, demokratycznym krajem. To przykład, z którego Rosja może czerpać. Podkreślał, że wybór europejski to wybór rozwoju i wolności. Polska ten wybór już podjęła, my możemy się od niej uczyć. 27 lutego 2015 roku na moście w centrum Moskwy, gdzie Niemcow spacerował z partnerką Anną Duricką, doszło do tragicznego zdarzenia. Anna wspomina, słyszeliśmy strzały, on upadł natychmiast, nie zdążył nic powiedzieć. To było przerażające i szybkie.
To brutalne morderstwo wstrząsnęło nie tylko Rosją, ale i całym światem. Choć zatrzymano 5 mężczyzn z Czeczenii, prawdziwi zleceniodawcy nigdy nie zostali oficjalnie ujawnieni. Niemcow przygotowywał raport, który miał obnażyć korupcję w otoczeniu Putina oraz udział rosyjskich sił w wojnie na Ukrainie. Jego śmierć była jasnym sygnałem, jak daleko władza posunie się, by uciszyć przeciwników. Zamordowanie Borisa Niemcowa to tragiczny symbol walki o wolność i demokrację w Rosji. Jego życie i śmierć przypominają, jak niebezpieczne jest krytykowanie władzy, która boi się prawdy. Historia Niemcowa pozostaje inspiracją dla wszystkich, którzy wierzą, że wolność i prawda są najważniejsze, nawet jeśli trzeba za nie zapłacić najwyższą cenę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj znać w komentarzach. Zrobię drugą część i opowiem więcej o tych, których głosy próbowano uciszyć na zawsze. Będę też wdzięczny za polubienie i zasubskrybowanie mojego kanału. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!